I witam Was serdecznie na spontanicznym live. Kiedyś to było tak, że w czwartki robiłem przyszedłem do pracy i pokazywałem ulubiony komiks, a dzisiaj zrobię to w ramach StreamYarda na YouTubie, trochę inaczej, później udostępnię na innych platformach. Dzisiaj będzie mowa o tym, o komiksie od Tomxyza, Śpij słodko, Aniołku, wydawnictwo, które zrobiło na mnie bardzo duże wrażenie. Każdy z nas posiada jakiegoś zwierzaka w domu, lub też nie. Chociaż większość na pewno z nas posiada jakiegoś pieska, kotka, świnkę morską, chomika, cokolwiek, nawet pytony, gekony i inne gadziny. Tomxyz miał pieska. O tym, jak pisze na swojej pierwszej stronie, Karma. Ten komiks, te 24 strony, to jest wyraz jego żalu, jego nostalgii, przeżycia tej straty. Karma nie żyje. Jest to zapis jego przeżyć, jego traumy, jego wspomnień o życiu z psem, to co ma w głowie, to co ma zapisane, jak sam pisze, na najbardziej trwałym nośniku danych, jakim jest mózg. Te 24 strony spowodowały, że naprawdę zacząłem wspominać swoje zwierzaki, których miałem w życiu całą masę, każdego z osobna. Tomxyz był osobą, która wziął psa ze schroniska i też poleca też wziąć psa z schroniska. Ostatnia strona właśnie o tym świadczy. To jest taka reklama, powiedzmy, taka wytyczna dla nas, dla fanów. Nie kupuj, adoptuj, żeby przygarnąć zwierzaki, które siedzą w schronisku. Myślę, że to jest bardzo mądre postanowienie, gdyż zwierzaki są naprawdę tam źle traktowane i zamiast kupować, zamiast brać zwierzaki, które mają naprawdę dobrze, są dopieszczone, chociaż do końca też nie wiadomo, czy są dobrze traktowane u hodowców, przyjąć tego pieska i zobaczyć to samo, co on widział, bo widział bardzo dużo rzeczy. Sama konstrukcja wygląda jak opowieści obrazkowe. Celowo użyję tego wyrażenia, ponieważ pierwsze komiksy wyglądały w ten sposób, że był obrazek i był tekst, nad, pod, w różnej formie. Takie komiksy były pierwsze, zaczynając od XIX wieku w Polsce. Już w XIX wieku ukazał się pierwszy komiks, no może nie w Polsce, tylko po polsku, to było w Paryżu. Ta forma też jest bardzo fajna i tu są pokazane też rysunki właśnie Karmy w różnych sytuacjach życiowych i wiele rysunków jest smutnych. Wiesz, na przykład tu widać na przykład, że Karma już miała zaćmę na tym rysunku. Rozmawiałem chwilę z Tomxyzem i powiedział mi właśnie, że po pierwsze Może trochę czytał może z Messengera, że ta psina to była 17-letnia staruszka z chorym serduszkiem, zaćmą, chorymi stawami, demencją, ważyła pod koniec życia mniej niż 1,5 kilo. Wyobraźcie sobie, jaka to jest tragedia dla osoby, która zajmuje się swoim ukochanym towarzyszem życia, praktycznie jak własnym dzieckiem, członkiem rodziny. Nie wiem, czy kojarzycie, ale śmierć członka rodziny jest jedną z największych traum w życiu człowieka, więc tu można porównać śmierć innego zwierzaka, z którym spędziło się wiele, wiele lat, do śmierci bliskiej osoby. Po prostu głos się załamuje, jak się mówi o takich rzeczach, wspomina się takie bliskie zwierzaki, które się pieściło, dbało się o nich. To nawet jest rysunek jeden, gdzie karma jest podłączona do kroplówki. Chcę się pokazać, spójrzcie. Jest już w pieluszce, jest połączona kroplówka, są bandaże. To jest wow, po prostu nieźle jedzie po serduchu ten komiks. 24 strony, pełne uczuć, zupełnie inne od tego, co zazwyczaj tworzy Tomxyz, bo Tomxyz słynie z tego, że tworzy bardzo swobodne interpretacje różnych maści horrorów, filmów grozy i tak dalej. Rzezin, ostatnia jego produkcja przy współpracy z wieloma polskimi artystami. Zresztą Śpij słodko, Aniołku powstało przy współpracy z trzema osobami, tu wymienia Asia R., Tomek Kątny i Zwyrkę. Pomogli dopieścić też warstwę przede wszystkim pisaną, warstwę narracyjną, która naprawdę fajnie płynie. Po prostu płynie się przez te 24 strony, przeżywa się, płynie się razem z nim przez tą nostalgię, wspomnienia i powracają własne, moje własne, czy też wasze własne mogą powrócić. Z tego co widzę, jeszcze można dostać ten komiks, na pewno będzie można dostać go na MFC, która będzie we wrześniu, więc ode mnie szczera polecajka. To dla mnie to będzie jeden z polskich komiksów roku, bo ładunek emocjonalny, który wypływa z tego małego wydawnictwa, tylko 24 strony, jest przeogromny i trafia praktycznie i trafi do każdego z Was. Tyle ode mnie. Dziękuję. Na razie.